Tak.
Dzień dobry Państwu. No, muszę powiedzieć na początku, że mam olbrzymią tremę yy, wystąpić przed Państwem, bo na sali widzę naprawdę wspaniałych ludzi łyżwiarstwa szybkiego, ludzi, którzy z tą dyscypliną są od lat pięćdziesiątych, od chwili, kiedy karierę zaczynała Elwira Seroczyńska. Są ludzie z lat końcówki pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i wszyscy. I od czterdziestych też, Kasiu, tak. Kazimierz Lewandowski, który upomina się o te lata czterdzieste, rzeczywiście jeden z pionierów polskiego łyżwiarstwa. Pan Kazimierz jest małżonką. Nie sposób, żebym ja uzupełnił pana dyrektora listę, bo gości zasłużonych jest tutaj bardzo wielu, ale pragnę powiedzieć, że Polski Związek reprezentuje również wiceprezes Roman Derks od spraw łyżwiarstwa szybkiego. Romek, do góry, pokaż. Jest również y, dyrektor sportowy pan Grzegorz Kałowski. Są członkowie zarządu Polskiego Związku, i, ale my jesteśmy jako gospodarze. Czujemy się jako gospodarze wspólnie z muzeum, wspólnie z panem prezesem Hondzelkiem, bo to te trzy y, organizacje, jednostki y, wspólnie doszły do porozumienia fajnego, miłego, również z panią Iwoną Gryz, panią byłą dyrektor, a obecnie sympatykiem sportu, muzealnictwa, wielką osobą, która potrafi pięknie dokumentować i być przyjazną dla ludzi, którzy sportem się zajmują. Pani Iwonko, czy ja mogę panią serdecznie przywitać tu? Proszę Państwa, wybaczcie mi, że nie będę wszystkich witał, ale, ale muszę wspomnieć również panią Ewę Morzycką, która tu jest między nami. Ja, ja nie będę, ja nie będę mówił, w jakich to było latach, ale powiem, że pani Ewa Morzycka była jedną z tych zawodniczek obok Heleny Pilejczyk, która w pierwszych latach kariery była koleżanką, sportsmenką z jednego klubu, w którym ja miałem przyjemność startować troszkę później, o dwa, trzy lata później, ale również z Elwirą, i była jej przeci- przeciwniczką i była nawet, jak Elwira mówiła, no, przeszkodą do, do pewnych spraw. Nawet się kiedyś opis- wypowiadała, że bała się konfrontacji z tobą, Ewa.
O tym wiesz, bo na, pani Elwira ci to wielokrotnie, wielokrotnie opowiadała. Jest ogromna, e, ogromna, przepraszam, duża grupa zawodników klubu sportowego Sarmaty w Warszawie. Witam, witam was bardzo serdecznie, y, bo wyście wspólnie z koleżanką naszą, którą wspominamy, pracowali przez wiele lat nie tylko w klubie, ale potem w, w kadrze, ale o tym wydaje się, że jeszcze będę miał okazję, okazję powiedzieć. No, panie prezesie, pani sekretarz dyscypliny, o której wspominał pan, pan dyrektor, wy też poświęciliście sporo czasu Elwirze, to było chyba siedem lat, który, kiedy współpracował z nami, ale może mi się uda też potem o tym powiedzieć. Ale chciałbym, chciałbym również przywitać tych wszystkich, którzy mieli kontakt z Elwirą, tych wszystkich, którzy sympatyzowali tej wspaniałej osobie, tej osobie pełnej energii, pełnej chęci wygrywania, pasjonatce sportu, człowieka, który no, tak wiele osiągnął w sporcie. Na, na chwileczkę odejdę od tego logicznego ciągu, ale powiem, że przed paroma dniami byłem na y, osiemdziesięciopięcioleciu Akademii Wychowania Fizycznego. To parę dni temu było i tam w wypowiedziach oficjalnych pana rektora i innych osób Elwira była przedstawiana jako legenda sportu, legenda łyżwiarstwa, którą Akademia szczyci się w roku osiemdziesięciu pięciu latach. To jest wspaniała sprawa. Absolwentka Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie. Proszę Państwa, ja obok tego, że mam tremę, to jestem bardzo zadowolony, że mogłem wystąpić yy, obok wspaniałych ludzi, pana Kajetana Honzelka, pana dyrektora Tomasza Jagodzińskiego, dyrektora muzeum pani Iwony i wpisać się do organizacji tego, tego spotkania. Chcę Państwu serdecznie podziękować za współinicjatywę, a właściwie to nawet inicjatywę. No, nic by się nie odbyło bez Darka. No bo co była za, za okazja do wspomnień, kiedy nie byłoby y, osoby, syna Elwiry, który, jak sama mówiła, był dzieckiem miłości Elwiry i Jacka Seroczyńskiego, taty, taty Darka. Jest chory Darek, y, ojciec Jacek Seroczyński nie, nie może z nami być, ale jesteśmy z ojcem Darka w kontakcie. Proszę Państwa, zanim y, przejdę do pewnych oficjalnych spraw, to pragnę, pragnę powiedzieć, że kariera Elwiry zaczęła się, kariera sportowa, zaczęła się w Elblągu.
W mieście, które przed wojną znane było z produkcji łodzi podwodnych, miasta leżącego nad Zalewem Wiślanym, nad rzeką Elbląg, porcie wówczas morskim, a po wojnie znanym z turbin, które produkowały zakłady mechaniczne na cały świat, ale również łyżwiarstwa, również łyżwiarstwa szybkiego. Ale Elwira znalazła się tam w grupie osób z rodzicami, które musiały opuścić Lwów, bo tam się urodziła, i osiedlić się w Elblągu. Przypomnę, że nazywała się, przypomnę tylko, nazywała się Elwira Potapowicz. Jej kariera sportowa potoczyła się bardzo, bardzo szybko. Jako uczennica szkoły handlowej za kolegę miała w tej szkole Kazimierza Kalbarczyka, również ucznia tej szkoły i absolwenta, trenera, pasjonata, założyciela łyżwiarstwa szybkiego w Elblągu, a potem trenera wieloletniego, wychowawcę wielu, wielu pokoleń łyżwiarstwa szybkiego, między innymi tutaj będących na sali i tego, który przed Państwem w tej chwili stoi i, i mówi do Państwa. Jesienią pięćdziesiątego roku namawiana przez koleżanki, które wiedziały, że umie jeździć na łyżwach, co prawda przekręcanych do butów, poinformowały trenera i trener, ja to wiem z opowieści, że w tańcu zaproponował Elwirze, żeby wyjechała na obóz, na które wyjeżdżały jej koleżanki, między innymi tu pani Ewa Morzycka. Tak było?
Tak, zgadza się.
Ten obóz miał się odbyć w okresie Bożego Narodzenia pięćdziesiątego roku. Elwira oczywiście wyraziła zgodę, pojechała na zgrupowanie, wróciła do Elbląga, a następnie pojechała na Mistrzostwa Polski i tam w pierwszych Mistrzostwach Polski zdobyła tytuł Mistrzyni Polski w biegu na tysiąc metrów. Pierwszy tytuł po kilku miesiącach treningu to coś fantastycznego, wskazujące na talent, na, na możliwość rozwoju, ale proszę Państwa, jechała ze strachem przed będącą tu panią Ewą, przed panią Józefą Sutyńską, przed dawnymi sławami przedwojennymi łyżwiarstwa, które, jak powiedziała, zdobyły swoje medale, ale ona jeden medal urwała. Już w następnym roku, w następnym sezonie na Mistrzostwach Polski, który odbywał się na Stawie Smreczyńskim, na Stawie Toporowym, na Cyrli pod Zakopanem, już brylowała w sprincie, była bezkonkurencyjna i zwyciężyła również w wieloboju. Do grona Tych już lada moment dołączyła się Lusia. Lusia Pilejczyk, Majcherówna wówczas, Lusia Pilejczyk, która bardzo szybko stała się, obok tego koleżeńskiego układu, stała się rywalką. I jak Elwira mówi, nie dało się już zwyciężać, ponieważ na drodze do sukcesów, ale stanęła jej koleżanka klubowa, koleżanka, która potem również odnosiła wielkie sukcesy i mamy olbrzymi zaszczyt gościć Lusię tu, tutaj dzisiaj, dzisiaj z nami. Następne lata to pasmo sukcesów krajowych yy, przez obie zawodniczki, Helenę, Elwirę, Annę Skrzetuską, Renatę Budoen i innych, innych koleżanek. I wreszcie decyzja o macierzyństwie. Nie wiem, czy to też była rywalizacja, Lusiu? Ale w każdym razie obie urodziły synów. Obie urodziły synów. Darek z tej wspaniałej miłości, który tu siedzi między nami. W pięćdziesiątym ósmym roku, Darek, dobrze pamiętam? W pięćdziesiątym ósmym roku, a potem, a potem Elwira mówi, że, że wracając do sportu po macierzyństwie była silniejsza, bardziej odważna, bardziej y, chętna do y, startu, ale żądna wygrywania. Po różnych perturbacjach, które miały miejsce, pan dyrektor tak lekko o tym wspomniał, ale to nie było takie proste, żeby ekipa wyjechała na Igrzyska Olimpijskie. Były cztery zawodniczki bardzo równe, które wymieniłem z nazwiska, obie Lusie, Anna Skrzetuska i Renata Budoen, które no, dobijały się o igrzyska. Niestety uznano, że łyżwiarki tam jadą, ale w zasadzie no, nie bardzo jest wiadomo po co. Ale łyżwiarki wróciły z dwoma medalami, srebrnym i złotym, srebrnym Elwiry, brązowym medalem Heleny i, proszę Państwa, i słynnym upadkiem na sto metrów przed, przed metą, kiedy Elwira jechała po, po złoty, złoty medal. Było to dwudziestego pierwszego lutego sześćdziesiątego roku w Dolinie Indianki, czyli Squaw Valley. I to wszystko, to wszystko złożyło się na wspaniałą karierę Elwiry, która się przecież jeszcze, jeszcze nie kończyła. I była w swojej najsilniejszej formie. Niedługo potem Elwira, występując w Mistrzostwach Świata, yy, Gdzie już bo mi uciekło? Zdobyła mistrzostwo świata.
W Japonii.
Nie, nie, nie.
W Imatrze.
W Imatrze, w Imatrze, dziękuję bardzo, w Imatrze zdobywa pierwsze miejsce w biegu na, tysiąc, na pięćset metrów i zostaje mistrzynią świata. Czyli osiąga wszystko, co można było w łyżwiarstwie osiągnąć poza, tego, poza tym feralnym medalem, upadkiem na Igrzyskach Olimpijskich w Squaw Valley. Proszę Państwa, Riviera mówi, że ta pierwsza decyzja, do której na chwileczkę wrócę, która była